Dzień dobry, witaj, cześć i na wstępie miłego dnia Ci życzę. Tego, aby ten dzień był naprawdę mega miły, Ci życzę, ale żeby oprócz tych życzeń to się mogło przejawić, trzeba parę czynności wprowadzić w życie, żeby ten dzień był coraz lepszym i lepszym. Ważny jest jakiś dobry cytat, fragment książki. Ważne jest to, co zrobimy właśnie teraz. Za chwilę będzie ten fragment. Za chwilę będzie też medytacja, trening uważności poprzez skanowanie ciała, czyli zwrócisz uwagę trochę na siebie, na swoje ciało, na to, co się dzieje z tobą. Później popłyniemy troszeczkę w afirmacje, pójdziemy również w medytację. No i oczywiście spojrzysz na to, jaki był wczorajszy dzień i pogratulujesz sobie tego, co powstało w tamtym dniu. Choćby mogło to być nawet trudne, czasami te trudne rzeczy też trzeba podnieść, powiedzieć, dobrze, że to się wydarzyło, to mogło mnie zmienić. Trudno jest to sobie powiedzieć, ale warto próbować to robić. No i oczywiście będzie wdzięczność za to, co jest. Oprócz wdzięczności ogromnie ważne jest spojrzenie na to, jakie masz plany na dzień dzisiejszy i spojrzenie na nie przez pryzmat mogę to zrobić. A to wszystko już za chwilę, więc usiądź sobie wygodnie, pobądź przez chwilę z sobą, zatrzymaj przewijanie, oglądanie innych informacji. Zrób pauzę dla siebie, zrób pauzę dla swojego życia. Zrób pauzę na to, aby ono mogło być wspaniałe. Pauza dla życia. Pauzę w biegu bardziej bym to skorygować chciał jednak. A dzisiejszy cytat brzmi: każdy świt przynosi nową melodię, nowy taniec życia. Bądź gotowy na tańce, które poprowadzi twój własny rytm serca. Moim zdaniem piękne słowa, w szczególności ta druga część. Bądź gotowy na tańce, które prowadzi twój własny rytm serca. Jeżeli zauważymy swój rytm serca, jeżeli zauważymy siebie, jeżeli zauważymy to, w jaki sposób funkcjonujemy, co się z nami dzieje, co możemy zmienić, jak nasze życie pulsuje, będziemy mogli tańczyć w jego rytm. Ograniczenia przestaną być ograniczeniami, a mogą tylko okazać się drobnymi wyzwaniami. Więc usiądź sobie wygodnie, znajdź wygodną pozycję. Może zanim ruszysz z tą medytacją, weź jeszcze łyczka napoju. Ja bynajmniej tak zrobię. <clears throat> Jestem świeżo po joggingu, więc chwilkę teraz porobię to wszystko wspólnie z Wami. Poprowadzę tą medytację. Zwróć uwagę na swój oddech.
Obserwuj przez chwilę, jak powietrze wypełnia twoje płuca i je po chwili opuszcza. Teraz weź głęboki wdech nosem. Zatrzymaj na chwilę powietrze i zrób długi, spokojny wydech. Na końcu wyrzuć resztki powietrza z płuc. Ponownie głęboki wdech nosem. Zatrzymaj powietrze na chwilę, obserwując, jak powietrze wypełniło twoje płuca. Obserwuj jeszcze chwilę. Teraz zrób wydech, obserwując, jak powietrze opuszcza twoje płuca. Głęboki wdech nosem. Zaobserwuj, jak powietrze wypełniło twoje płuca. I teraz za chwilę obserwuj, jak powietrze opuszcza twoje płuca, gdy ty robisz wydech. I wypuść resztki powietrza z płuc. Teraz pozwól, aby już twój organizm oddychał za ciebie, a ty kontynuuj obserwację swojego oddechu. Teraz swoją uwagę skieruj na sam czubek głowy. Zwróć uwagę na to, co czujesz w tym miejscu, jakie pojawiają się doznania. Teraz swoją uwagę przenieś odrobinę niżej na swoje czoło i wnętrze głowy i również przez chwilę obserwuj, co czujesz w tym miejscu. Przenieś teraz swoją uwagę na swoje gardło i obserwuj przez chwilę, co czujesz w tym miejscu swojego ciała. Teraz swoją uwagę skieruj na swoje serce i obszar w okolicach serca. Obserwuj przez chwilę to, co czujesz w tym miejscu. Teraz swoją uwagę skieruj na klatkę piersiową w okolicach splotu słonecznego i również przez chwilę obserwuj to, co czujesz w tym miejscu.
Teraz swoją uwagę skieruj na okolice żołądka i jelit i również przez chwilę obserwuj to, co czujesz w tym miejscu swojego ciała. Teraz skieruj swoją uwagę na okolice intymne i również przez chwilę obserwuj wszystko to, co czujesz w tym miejscu. Teraz swoją uwagę przenieś na swoje pośladki, uda, kolana, łydki, stopy. I również przez chwilę obserwuj to, co czujesz w tym miejscu. To, co czujesz w swoich nogach. Zaobserwuj to. Skieruj teraz swoją uwagę na swoją prawą rękę i prawą dłoń i również przez chwilę obserwuj to, co czujesz w tym miejscu. To, co czujesz w swojej prawej ręce. Teraz uwagę przenieś na swoją lewą rękę i dłoń i również obserwuj to, co czujesz w swojej lewej ręce, lewej dłoni. Teraz skieruj swoją uwagę na swój kark, ramiona, górną część pleców, środkową część pleców i dolną część pleców. Zwróć uwagę na to, co czujesz w tym miejscu. Teraz przenieś swoją uwagę na swoją szczękę po lewej i prawej stronie i również zaobserwuj to, co czujesz. Teraz w te miejsca, w których mógł pojawić się jakiś dyskomfort, ból, ucisk, drżenie, kołatanie. Wraz ze swoim głębokim oddechem skieruj w te miejsca intencje rozluźnienia, odprężenia, odpuszczenia, przebaczenia. Skieruj w to miejsce miłość, radość i pokój. Weź głęboki wdech nosem I wyślij w to miejsce miłość, radość, pokój. Wyślij intencję odprężenia, rozluźnienia, przebaczenia, odpuszczenia. Ponownie weź głęboki wdech nosem i przyślij w to miejsce miłość, radość, pokój. Prześlij w to miejsce intencję rozluźnienia, odprężenia, odpuszczenia, przebaczenia. Ponownie weź głęboki wdech nosem i prześlij w to miejsce miłość, radość, pokój. Prześlij w to miejsce intencję rozluźnienia, odpuszczenia, przebaczenia. Pobądź jeszcze przez chwilę z sobą, obserwując całe swoje ciało. Teraz w wyniku słów, które usłyszysz, pozwól, aby twój umysł zbudował obrazy, a ty zwróć na nie uwagę. Pragnę żyć, żyję. W moim życiu przejawia się szczęście, miłość, radość i pokój. Z każdym świtem w moim życiu jest melodia, nowy taniec życia. Otwieram się na to, aby tańczyć wraz z rytmem swojego serca. Pozwalam sobie na to, aby moje serce kierowało moim życiem. Aby w moim życiu przejawiała się miłość, radość, pokój. Teraz skieruj swoją uwagę na swoje afirmacje. Pomyśl o nich przez chwilę. Pewnie odczytasz je później lub może są odczytane. Teraz tylko o nich pomyśl.
Skieruj swoją uwagę teraz na dzień wczorajszy, na wszystkie osiągnięcia, na każdy choćby najmniejszy, najdrobniejszy sukces. I pogratuluj sobie każdego z tych osiągnięć. Powiedz: świetna robota. Dziękuję za to, że to robisz. Czuję radość z tego powodu, że się tym zajmujesz. Teraz pomyśl o dniu dzisiejszym, o tym, co masz do wykonania, co masz do zrobienia, jakie masz plany, jakie masz cele do zrealizowania. I teraz powiedz sobie: mogę to zrobić, mogę się tego podjąć. Mam dużo wewnętrznej energii, aby to realizować. Mogę to korygować, udoskonalać, poprawiać. Wszystko jest właściwie dobrze. Wszystko układa się dobrze. Teraz pomyśl o tym, co masz, gdzie jesteś, co robisz, czym się zajmujesz. I poczuj z tego powodu radość. Radość również w wyniku tego, że możesz dokonać jakichś pozytywnych dla siebie zmian, a radość przenieść we wdzięczność. Poczuj również radość i wdzięczność za powietrze, którym oddychasz. Poczuj radość i wdzięczność za serce, które dla ciebie bije. Poczuj radość i wdzięczność za wodę, którą masz. Poczuj radość i wdzięczność za swoje życie, za dar swojego życia. Poczuj radość i wdzięczność za wszystkie relacje, i te wspierające, i te trudne, które mogą cię czegoś uczyć, a nawet zawsze czegoś uczą. Poczuj radość i wdzięczność i wymień swoją radość, swoją wdzięczność. Jeśli twoje oczy były zamknięte, zacznij je powoli otwierać. Ja z tego miejsca chcę jeszcze zaprosić do odwiedzenia stron internetowych warsztaty.terapiairelax.com, na której są zamieszczone informacje o warsztatach terapeutycznych, o grupach terapeutycznych, zarówno tych prowadzonych online, jak i również stacjonarnie i wyjazdowo.
Również zachęcam do odwiedzenia strony fundacja.terapiarelax.com, na której znajdziesz wiele informacji, jak można z nami współpracować, działać, wspierać, aby nasza misja niesienia zdrowia ogólnopojętego mogła się rozszerzać bez granic. Health Without Limits. Oraz zachęcam Cię do odwiedzenia strony programy.terapiarelax.com. Końcówka zawsze ta sama. Warsztaty, fundacja, programy. I na tej stronie znajdziesz programy terapeutyczne, kursy terapeutyczne, które pomagają wychodzić z depresji, rozbudowywać miłość w związku, odzyskać równowagę po rozstaniu, odzyskanie poczucia zdrowego, silnego, stabilnego poczucia własnej wartości. Tu nagranie również do hipnozy w tym programie. Książka o tym samym tytule dostępna na Amazon. Plus potężna motywacja. Książka dostępna na Amazon i w tym samym tytule program wraz z nagraniem do hipnozy. Polecam bardzo serdecznie. Jeżeli chcesz odzyskać poczucie własnej wartości, to wszystko, co wymieniłem wcześniej. Odzyskać motywację do działania, aby w życiu działo się wspaniale. Po prostu trzeba to zrobić. Maleńka inwestycja zmieniająca życie. Zachęcam do tego bardzo serdecznie. A teraz, tak jak na wstępie, miłego dnia. I proszę Cię, napisz to w komentarzu. Miłego dnia. Udostępnij gdzie tylko możesz, aby ktoś mógł przypadkowo, co nie istnieje, natrafić na te nagranie i może zaszczepi w sobie ziarno miłości, radości i pokoju. Czego wszystkim życzę, aby to wzrastało jeszcze silniej. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Miło było Was gościć i miło było mi gościć u Was. Miło było to spotkanie poprowadzić. Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Jak na razie systematycznie to wychodzi, ale teraz będą chyba spotkania godzina 8:30 czasu UK, czyli 9:30 czasu środkowoeuropejskiego tu, a udostępniane jak zwykle na YouTube. Dziękuję. Cudownego, wspaniałego, miłego dnia. Miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa. Z Bogiem. Hej.